Miniony tydzień obfitował w wydarzenia makroekonomiczne. W środę decyzja R P P w sprawie stóp procentowych, tu nie było zaskoczenia, stopy pozostały bez zmian. W czwartek z kolei decyzja E C B w sprawie stóp procentowych i programu Q E. Wprawdzie stopy w strefie euro pozostały również bez zmian, tak jak rynek prognozował, ale brak zapowiedzi uruchomienia skupu obligacji już mocno rozczarowało i obserwowaliśmy odbicie na euro-dolarze. Bykom udało się nawet przetestować poziom jeden dwadzieścia cztery pięćdziesiąt. W piątek za to mieliśmy dane z amerykańskiego rynku pracy, które okazały się dużo lepsze, co z kolei spowodowało umocnienie dolara do euro i zanegowanie czwartkowego odbicia. W piątek kurs przebił wsparcie w okolic-, w okolicach jeden dwadzieścia trzy, a dzisiaj kontynuujemy spadki. Jak widać, trend spadkowy trwa i nic nie zapowiada jego zmiany. E, czwartkowe posiedzenie E C B również spowodowało spore ruchy na rynku akcji. I tak indeks DAX w czwartek spadł o ponad jeden procent, jednak już w piątek odrobił całą stratę z nawiązką, zyskując ponad dwa procent. Ponadto wybił się z kilkudniowej konsolidacji i obecnie znajduje się na historycznym poziomie ponad dziesięć tysięcy punktów. Z technicznego punktu widzenia w najbliższym czasie ruch wzrostowy powinien zostać zachowany.